Mija półtora roku, odkąd jest pan prezesem krakowskiego lotniska. Jak ocenia pan ten rok? Co zostało zrobione? Co jeszcze jest do zrobienia?
Znaczy do zrobienia pozostaje wciąż bardzo wiele tematów i to, co jest charakterystyczne dla tej branży, to to, że tutaj trudno osiągać spektakularne sukcesy czy osiągnięcia z dnia na dzień. To wymaga miesięcy, a nawet lat. Natomiast wydaje się, że bardzo wiele nowych rzeczy zostało zainicjowanych. I to, co najważniejsze, myślę, z punktu widzenia portu lotniczego, to fakt, że w ubiegłym tygodniu otrzymałem prawo dysponowania tymi od dawna zapowiadanymi gruntami wojskowymi 33 hektarów na cele inwestycyjne, co uruchamia proces pozyskiwania stosownych pozwoleń budowlanych i tak dalej, przede wszystkim pod płyty postojowe. Także to jest ta praca taka zewnętrzna związana z rozwojem infrastruktury portu lotniczego. Wydaje się też, że duża praca wewnątrz spółki, która dotychczas nie przystawała do realiów, to znaczy wydaje mi się, że tak mentalnie, jak i organizacyjnie, wewnętrznie ta spółka była troszeczkę zasiedziała w tych realiach jeszcze przedsiębiorstwa państwowego, a w tej chwili rynek, bardzo duża dynamika wymusza na nas taką reorientację na myślenie bardziej marketingowe, bardziej rynkowe i wydaje się, że udało się też przez ten okres zbudować naprawdę sprawny zespół ludzi, którzy właśnie kładą akcenty na te tematy, o których wspomniałem.
Co chce pan zrobić, aby rozwiązać problemy tłoku w terminalu? I chciałbym tutaj, żeby się pan skupił bardziej na rozwiązaniach przed 2010 rokiem.
Jesteśmy, myślę, dosłownie miesiąc przed oddaniem nowej części odlotów na kierunkach Schengen, a realnie to jest kolejne 13 check-inów, to jest kolejne 3 gate'y, kolejne 5 bramek security. Więc w tym sensie wydaje się, że istotnie zwiększy się przepustowość terminala i już pasażerowie w tym sezonie odczują znaczną poprawę. Rozważamy również możliwość przeniesienia części ruchu międzynarodowego do obecnego terminala krajowego, bo wydaje się, że zgodnie z założeniami i informacjami, które napływają do nas z MSWiA, w marcu przyszłego roku będziemy już w strefie Schengen. I to pozwoli nam przede wszystkim wyeliminować pojęcie ruchu krajowego w terminalu. Jest możliwość, która jest już, że tak powiem, przetrenowana w innych portach europejskich, gdzie poprzez wejście jakieś kapitałowe, na przykład w rozbudowę infrastruktury portu czy danego terminala, można, że tak powiem, dedykować go później jednemu z przewoźników, w ten sposób pomniejszając mu za to zaangażowanie finansowe, pomniejszając mu na przykład stawki. Rozważamy to pod kątem jednego z tanich przewoźników, nie chcę w tej chwili ujawniać szczegółów.
Teraz mam pytanie odnośnie tego, co czytamy w prasie na temat planów lotniska, odnośnie Obic, Nowego Targu. Moje pytanie brzmi, po co? Czy lotnisko, które samo na swoim polu ma problemy, które są nierozwiązane, czy nie warto się skupić na tym, żeby te problemy najpierw rozwiązać, a później angażować się w takie pomysły jak Obice czy Nowy Targ?
Chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że my w tej chwili W 100% angażujemy się w problemy i zagadnienia, które dotyczą naszego portu. Natomiast też jako port lotniczy i spółka zarządzająca portem w Krakowie chcemy być aktywni i, że tak powiem, uczestniczyć w pewnych przedsięwzięciach branżowych. I wydaje się, że właśnie takie są na razie założenia, że to są pewne intencje, to są na razie pewne wstępne deklaracje, które mówią przede wszystkim o kategorii ewentualnie zarządzania, tak potencjalnie tak zwanym portem lotniczym General Aviation na Podhalu, czy ewentualnie portem regionalnym. W ani jednym, ani drugim tym przedsięwzięciu nie zamierzamy brać udziału kapitałowo. Więc tak jak mówię, no to jest pytanie o daleką przyszłość, no daleką, no mówimy o 5-7 latach. To znaczy, że przez ten okres na pewno zamierzamy rozwiązać wszystkie problemy nasze tutaj lokalne, natomiast poprzez pewne, że tak powiem, listy intencyjne czy porozumienia intencyjne chcemy, powiedzmy, trzymać rękę na pulsie, jeśli chodzi o to, jak ta branża w naszym sąsiedztwie się rozwija, bo no, powinniśmy tutaj patrzeć naprawdę szerzej, nie tylko zajmować się tutaj naszymi problemami, ponieważ no, rynek idzie do przodu. To, co dzisiaj Państwu pokazałem, przeciętna dostępność portów w Europie to jest tak zwane catchment area, czyli obszar do 100 km w obrębie portu. Średnio w naszym kraju to jest 3,5 miliona mieszkańców, natomiast w Europie Zachodniej to jest pół miliona mieszkańców, które przypada na jeden port regionalny. To pokazuje, że ta mobilność naszego społeczeństwa będzie wzrastała i wzrastała, dlatego jeśli się pojawiają nowe inicjatywy w kontekście budowy, przebudowy, rozbudowy istniejących już portów, których powstanie może jakoś wpływać na nasz rynek, bo są na tyle blisko i na tyle mogą tutaj wpływać na naszą aktywność, warto się przyglądać takim inicjatywom.